Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A pięć. W tym odcinku sobie kupimy wszystkie nieruchomości, jeśli czas pozwoli. I teraz jedziemy Trevorem do pierwszej nieruchomości, do lotniska Mckenziego, które Trevor zamierza kupić. Koszt sto pięćdziesiąt tysięcy, ale dla Trevora, tak samo jak i zresztą dla pozostałych, to jest nieduża ilość, no bo zarobili mnóstwo na giełdzie.
Hey, T! Hey, what's up, man? How you doing?
Yeah, Oscar, what's up?
No, I'm keeping it tranquilo, bro. You know. I mean, demand is crazy down south, man. Crazy.
Yeah, well, you know, the feds, they're not supplying the arms to the Mexican criminals, so someone's gotta step in.
Oh, yeah, they need guns, bro. So many guns. Luckily for us, they're easily acquired up here.
Yeah, well, that's our freedom's gift to the world, right?
You American? Man, I didn't even know. Anyway, shit, it's gonna be profitable for the both of us. But completion is tough, bro. To control the market down there, uh, we gotta control supply up here. We got a couple local contracts to help us out stateside. So this plane is loaded with their shipments. You make a couple drops, you come back here.
Uh, you know, they say that the American industry is suffering, but uh, you and I, <laughs> we got a good export story.
Ah, okay. Ah, I'll be on the radio, man. That's great.
Na tym lotnisku można robić misje albo lotnicze, albo terenowe, które będą przynosić profity Trevorowi i to są jedyne możliwe profity, jakie będą mogły być z tej nieruchomości. Nieruchomość zakupiona, hangar polowy Mckenziego. No i jedziemy Trevorem do kolejnej nieruchomości, także widzimy się na miejscu. Jesteśmy przy kolejnej nieruchomości. Jest to bar Hen House i kosztuje on osiemdziesiąt tysięcy, dochód z niego jest dziewięćset dwadzieścia dolarów na tydzień, czyli jest to lokal bezobsługowy i przynoszący zyski co tydzień.
Coming back up on me.
Czasami będzie potrzebna pomoc, no ale cóż, jak w każdym interesie. Nieruchomość zakupiona, bar Hen House. I widzimy się przy kolejnej. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości położonej w Paleto Bay i jest to przystań. Kosztuje ona dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Jest to dokładnie Dok Sonar Collections. Ta nieruchomość pomoże nam w odnajdywaniu odpadów, które są na dnie oceanu. Możemy na tym zarobić maksymalnie dwadzieścia trzy tysiące za każdy odpad, a jest ich bodajże trzydzieści na całej mapie oceanu i mamy do dyspozycji batyskaf. Nieruchomość zakupiona, Dok Sonar Collections. Kolejny cel inwestycyjny Trevora to jest pole golfowe, także widzimy się na miejscu. Jesteśmy przy kolejnej nieruchomości. Jest to pole golfowe i jest to jednocześnie najdroższa nieruchomość w G T A pięć. Kosztuje sto pięćdziesiąt milionów, ale zarobki też są niczego sobie. Tygodniowy dochód wynosi dwieście sześćdziesiąt cztery i pół tysiąca dolarów, także wróci się za jakiś czas. <laughs> Nieruchomość zakupiona, klub golfowy Los Santos. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Tym razem jest to port, gdzie możemy sobie kupić jeden, jedną z przystani, przy której będą łodzie, jachty, skutery wodne. Kosztuje siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. No i na tym niestety się nie zarabia, ale i też się nie płaci dodatkowo. Miejsce kupione. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości i jest to po prostu garaż. Za to też oczywiście nie ma dochodów. Ale chyba tego nie mogę kupić. A nie mogę, dobra. Mogę, mogę. Koszt trzydzieści tysięcy. No i tutaj możemy przechowywać zakupione pojazdy. Albo te, które ukradniemy. To znaczy te, które ukradnie Trevor. Garaż kupiony. No i to była ostatnia nieruchomość dla Trevora. Także kolejna postać, która będzie robić zakupy, to jest Michael. Zobaczymy, gdzie jest, co robi. Michael jest w domu. No to dobrze w sumie. Pewnie śpi. W końcu jest noc. A nie. Gra sobie z Jimmym. Tylko że tak jak mówiłem już wcześniej, gry nie są dla niego niestety. On jest człowiekiem czynu. Przebierzemy się stosownie do sytuacji, czyli jakiś garnitur.
Dobra. Idziemy więc na zakupy. Więc widzimy się przy pierwszej nieruchomości. Pierwsza nieruchomość, jaką kupimy dla Michaela, będzie kino Tivoli. Tutaj gdzieś tabliczka jest, tylko gdzie ona jest? O, tutaj właśnie. To kino kosztuje trzydzieści milionów, ale i dochód też jest niemały z tego. Tygodniowy dochód wynosi sto czterdzieści dwa tysiące trzysta. Nie jest to mały dochód.
Yeah, I got your email. Look, I'm down for whatever. Listen, bro, as long as we're not out bowling with hipsters or hitting on...
Nieruchomość zakupiona, kino Tivoli. Kolejna nieruchomość, jaką Michael kupi, będzie to garaż, który znajduje się w tym miejscu i kosztuje on chyba tyle samo co poprzedni, czyli trzydzieści tysięcy. Michael zapłaci tyle samo co Trevor. No i można robić tutaj dokładnie to samo, czyli zapisywać pojazdy, które zostaną kupione lub ukradzione. Garaż kupiony. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Jest to kino, które Michael zaraz kupi. Kino kosztuje dziesięć milionów. Jest to kino Doppler. No i dochód z niego jest sto trzydzieści dwa tysiące dwieście co tydzień. To jest też taki interes prawie bez udziału właściciela, ale czasami zdarzają się problemy. Nieruchomość zakupiona, kino Doppler. Kolejna nieruchomość Michaela to jest również kino. Jest to kino Tencent i kosztuje ono dwadzieścia milionów. Dochody z niego są około dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące co tydzień. No i tutaj, jak w każdym interesie, mogą się zdarzyć problemy, które właściciel będzie musiał rozwiązać. Nieruchomość zakupiona, kino Tencent. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Jest to miejsce w doku do kupienia. No i pewnie kosztować będzie to tyle samo co Trevora, czyli siedemdziesiąt pięć tysięcy. Można tutaj zacumować łodzie, Sea Sharka, jacht.
Miejsce kupione. Kolejna nieruchomość jest tuż obok poprzedniej. Jest to lądowisko dla helikopterów, które można tutaj kupić za czterysta dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Tutaj można przechowywać helikoptery, te, które się kupi, które się ukradnie. I w zasadzie to tyle. Lądowisko kupione. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości i ostatniej dla Michaela. I jak widać, jesteśmy na lotnisku, czyli to będzie pewnie hangar. I tak też się stanie. Tutaj mamy tablicę. Y, hangar będzie kosztował milion trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy sześćset. No i właśnie Michael stał się posiadaczem hangaru. Można tutaj przechowywać samoloty, głównie samoloty, które są kupione lub ukradzione. Można też sobie wybrać, który samolotem się chce lecieć. Hangar kupiony. Teraz już możemy sobie po prostu bez problemu wejść na lotnisko, wjechać sobie samochodem, bo Michael jest właścicielem jednego z hangarów. I to już jest ostatnia nieruchomość, e, Michaela, także przełączamy się na Franklina i u niego teraz zobaczymy, co się da zrobić, co się da kupić. Zobaczymy, gdzie on jest. A Franklin stoi w korku.
Fuck this dog.
Widzę tutaj fajne autko, którego nie widziałem od dawna albo od początku gry. Jest to jedno z najdroższych samochodów w G T A w singleplayerze, w trybie fabularnym. Franklinem pojedziemy sobie do pierwszej nieruchomości i widzimy się na miejscu. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Jest to bar Hookies, który sobie właśnie teraz Franklin kupi. Kosztuje on sześćset tysięcy. No i dochód nie jest zbyt wysoki, ale przynosi jakiś dochód. Jest to stały dochód cztery tysiące siedemset dolarów co tydzień. Oczywiście jak każdy interes mogą się zdarzyć problemy, więc Franklin może być potrzebny. Nieruchomość zakupiona, Hookies. Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Tą nieruchomością jest Los Santos Customs, e, niedaleko Trevora. I tą nieruchomość może kupić tylko Franklin za trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy dolarów. Dochód tygodniowy jest niewielki, bo tylko tysiąc sześćset dolarów, ale za to Franklin może sobie tutaj przerabiać samochody całkowicie za darmo.
Nieruchomość zakupiona, Los Santos Customs. Kolejna nieruchomość na celowniku Franklina to jest Pitchers i jest to bar. Kosztuje siedemset pięćdziesiąt tysięcy. No i dochód jest z tego pasywny, czyli co tydzień wpływa na konto Franklina siedem tysięcy sto dolarów. Jak każdy interes jest on prawie bezobsługowy. Prawie dlatego, że gdy zdarzą się jakieś problemy, to po prostu Franklin je rozwiązuje. Nieruchomość zakupiona, Pitchers.
So you heard about me and Geraldine, eh?
Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości. Jest to Downtown Cab, czyli taka firma taksówkarska, na której Franklin będzie zarabiał. Koszt to dwieście tysięcy, a zarobek co tydzień to jest dwa tysiące. Firma tak prawie bezobsługowa, jednakże Franklin może być wezwany do pomocy, żeby rozwiązać jakiś problem, albo po prostu jeśli będzie chciał, to może wykonać jakiś kurs. Nieruchomość zakupiona, Downtown Cab C O. Jesteśmy już przy kolejnej nieruchomości. Jest to złomowisko, które dla Franklina jest jak znalazł. Kosztuje dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy i tutaj można zarabiać na przeprowadzonych samochodach. Jest to kwota stu pięćdziesięciu dolarów za każdy samochód.
I'm not smart like you and Dan and Fitz, so I don't got a quick answer. You people talk down and intellectualize shit.
Hey, hon. How's your day?
Nieruchomość zakupiona, złomowisko samochodowe.
Buddy? What? Open your eyes!
Zbliżamy się do kolejnej nieruchomości Franklina. Jest to garaż, w którym będzie mógł przechowywać pojazdy, tak jak poprzednie zakupy Michaela i Trevora. Koszt oczywiście trzydzieści tysięcy, tak jak w przypadku pozostałych dwóch postaci. No i można tutaj zrobić dokładnie to samo, co w poprzednich garażach, czyli zapisać pojazdy kupione lub ukradzione. Garaż kupiony. Jesteśmy teraz na Vespucci Beach i tutaj jest kolejna nieruchomość, którą Franklin właśnie zamierza kupić. To Smoke on the Water, kosztuje dwieście cztery tysiące i z tego jest też pasywny dochód, ale czasami może się zdarzyć, że Franklin będzie potrzebny. Pasywny dochód wynosi dziewięć tysięcy trzysta dolarów co tydzień.
Nieruchomość zakupiona, Smoke on the Water. Jesteśmy przy kolejnej nieruchomości, a właściwie jest to miejsce na przystani, takie samo jak, y, Trevora i Michaela, koszt siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Można tu przechowywać łodzie, Sea Sharka, jacht. Miejsce kupione. Kolejna nieruchomość dla Franklina jest tuż obok poprzedniej i jest to lądowisko dla helikopterów. Koszt jest taki sam jak w przypadku pozostałych postaci, czterysta dziewiętnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. No i można tutaj przechowywać helikoptery zakupione i ukradzione. Lądowisko kupione. Zbliżamy się do przedostatniej nieruchomości, którą jest hangar na lotnisku. I jest to taki sam hangar jak Michaela, tylko że położony w innym miejscu, ale spełnia taką samą funkcję. Kosztuje on milion trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy sześćset. Można tu przechowywać samoloty kupione i ukradzione. Hangar kupiony. Jesteśmy już przy ostatniej nieruchomości i także ostatniej nieruchomości dla Franklina. Jest to firma holownicza, koszt sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. No i tutaj możemy zarabiać na świadczeniu usług holowniczych. Za każdy pojazd odholowywany dostajemy pięćset dolarów. Nieruchomość zakupiona, firma holownicza. Teraz może pojedziemy sobie spotkać się na przykład z Trevorem i pojedziemy sobie do klubu nocnego, do klubu ze striptizem, jeśli Trevor będzie chciał.
Hey, T, you doing anything? Wanna hang out?
I thought you'd given up on me. Sure, come by, friend. Anytime you like.
Uh, great. I'll be there soon.
Pytanie, gdzie on jest? Gdzie jest Trevor? Tutaj.
No jest to półtorej kilometra, także widzimy się na miejscu. Przyjechaliśmy po Trevora
Hey, what's up? All right, let's get cracking.
I don't need a man. I put food on my own table. I can unclog a toilet, and the good Lord gave me long fingers for everything else.
Franklin, my main dude.
i pojedziemy sobie do klubu ze striptizem.
Hey, dog, it's good to know you put stuff aside with Mike. You know, I was kind of worried a little.
Like I said, I thought of his children, and in a way, you're one of his children, one he shares with.
Uh, thanks, man, I guess.
Really, if I'm completely honest with you, Brad was a bit of a dick.
The dude who got killed?
Yeah, I mean, would I have done it one day? Maybe. Probably. Well, probably likely. Wouldn't have done it in such an underhanded fashion, and the authorities wouldn't have been involved, but yeah, bit of a dick.
So all this was over a guy neither of you really liked.
Well, the, the, the principle was the thing, and if I'm anything, I'm a man of principles.
Hey, I'm happy you got over your principles. And thank the universe Brad was a dick.
Jesteśmy już pod klubem, więc zabawmy się.
My boy Frank, good to see you.
Let's have some sophisticated fun.
I hear that. Yeah, tomorrow's my weekly horny trip.
You trying to get my stink on you?
Word.
What would really turn me on is you wearing clown face.
If you like me now, you'll love me in the back.
I love this place!
Zamówmy jakiś taniec.
Hmm, you love it. Am I getting you hard, baby? Oh yeah, that's my song. Mm.
No, Franklin jest rozrzutny.
Oh yeah, you like that ass? You like my titties in your face?
Dobra, wystarczy.
I need me some cardiac in that pussy, you heard?
Zamówmy teraz prywatny taniec, który też jest niezbędny do ukończenia gry na sto procent.
You ain't gotta tell me.
If you like me now, you'll love me in the back.
Tylko nie wiem, czy można.
Walk this way, sexy.
Można. W ten sposób można zdobyć dziewczynę tutaj przez ten klub właśnie ze striptizem.
Pewnie usunę te sceny albo zrobię blur, także nie będzie nic widać.
Whenever I try and leave, they give me another dance.
Już po prywatnym tańcu, także weźmiemy sobie Trevora i idziemy stąd.
I don't know if it's gay or not. I don't even know what month it is.
I was enjoying that.
Zobaczymy, gdzie mamy odwieźć Trevora.
Can somebody get me a sandwich?
Did you lose a very big bet? I didn't meet my future wife in there, but I'm not Michael, am I? Oh, I don't want these good times to end, but I understand if they gotta.
Na szczęście cel podróży jest niedaleko. Także tam właśnie teraz pojedziemy. Odstawimy Trevora. No i zakończymy sobie ten odcinek.
This is you, dawg. It's being cool.
It's good to have a real friend, Frank. I'm serious.
Okej, Trevora odstawiliśmy i na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!